Z Ewangelii według świętego Marka. Zostawcie ją w spokoju. Dlaczego sprawiacie jej przykrość? Dziś w niedzielę palmową wielkim teologicznym tematem jest mesjańska rola Jezusa, jego mesjańska misja. Także to, że pewna kobieta wylała na niego flakon najlepszego olejku po to, by namaścić go na tą królewską misję i namaścić go na doświadczenie śmierci i grobu. Ale na marginesie tych wielkich teologicznych tematów jest jedno króciutkie zdanie Jezusa, który mówi: dlaczego sprawiacie jej przykrość? Tak wiele się wokół dzieje, rzeczy wielkich. Wjazd do, do Jerozolimy, perspektywa śmierci krzyżowej, otoczenie tłumów, hymny świąteczne, Pascha. A Jezus troszczy się o to, by ta jedna zwyczajna niewiasta nie doznała przykrości. Bardzo nie chce, żeby jej było przykro. Porusza mnie to, że w świecie wielkich spraw i wielkich zbawczych chwil Jezus myśli o, o tej jednej małej przykrości, która spotkała kobietę ze strony złośliwych języków. Ile w tym jest człowieczeństwa, troski o drobnostki, ile jest po prostu miłości do człowieka. Zapominamy o tym, że być uczniem Jezusa i towarzyszyć Mu w Jego drodze mesjańskiej, to także znaczy po prostu nie sprawić nikomu przykrości. Do zobaczenia jutro.